Jak sałatka, no muszę się zmusić, żeby ją zjeść.
A co masz w tej sałatce takiego niedobrego?
Nie lubię jeść całych pomidorów koktajlowych, tak o, po prostu.
Ja pierdolę, jak dziecko. <laughs> W sumie. Zmusi się, żeby zjeść. <laughs> Skitu może, może weź zacznij takie papki dla dzieci wpierdalać, ty.
We are all connected.
Okej, co się maksuje na M F C? Q, W, Q, E, max Q, później W, okej.
No, no Piotr, no ja nie wiem, ja nie wiem, Piotrze. Co mam ci powiedzieć, no. Trzeba być. Dobra.
I have felt this corruption before.
Wygrywam tę linię. A później jest tak. Jarvan to jest dymanko z nim robione. Jax ma jakąś turbo dobrą linię.
Tu widać ostatniego donate'a, tu nie widać suba.
Bot jest przegrany no matter what, nie? Zakładam, że bot jest wjebany, tak? Czy, czy nie? No tak.
I am neither the first nor the last.
Last donate'a tu widać.
Zapytaj, czy on wie, jak połkować z kumewki. No, ale w sensie, no to nie ma zależności, no wie na przecież jak to działa. sto procent. To też nie zależy od ciebie, tylko od przeciwnika.
No od miniona się odbija, ale musi być pod pewnym kątem. No nie mam tego wymasterowanego raczej, że będzie
Boom.
Change will this wind?
siadać.
Niezły tradzik, kolego.
Zawracajcie, bo będziemy strzelać!
Rusko, dzięki.
Do Polaka!
Pozdro Remuald.
Pozdro, pozdro, dziękuję pięknie. Dobiję? Dobiję.
Meaning in every snowflake.
A, gramy, gramy turbo agro. Gramy turbo agro. Wiedziałem. To jest niesamowite, to jest po prostu niesamowite.
I will be reborn.
Na cię gierka nie rozpoczęła tej.
No bo chyba Kajsa jest lepsza level jeden ode mnie, czy nie?
I shall endure.
Przypnijcie, żeby repa zobaczyć.
An ally has been slain.
Niesamowite.
Forever watchful.
Oj, my bad. A tutaj w ogóle żadnego nie trafiam.
A thousand lives will I give for the Freljord.
Szkół.
Think beyond one lifetime. Let's soar. I bring the storm.
Dołu Jarvan czwarty będzie na bocie za niedługo prawdopodobnie.
Sensing ancient whispers.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
The Freljord awakens.
Oj! Który to creep zaatakował?
I dream of times past.
Co ja robię z tymi creepami? Muszę raz zagrać, nie? Tak czy inaczej ta... Dobra, jest, jest to, nie wiem, i łezka, nie? Nie najgorszy zakup.
Winter wind guide me.
Flash Ghost jeszcze. Dzień dobry, Darius. Ja lubię, jak creepy czasami zmieniają zdanie, co atakują, ale ja tego nienawidzę.
Take time to reflect.
Nie zliczę, ile katapult. Na przykład ten turret jeszcze... <laughs> Wolno atakuje ten turret.
We are all connected.
To jest You Beautiful, czy nie? Czy Like a Bird? Czy to jest to samo w sumie? Czekaj.
An enemy has been slain.
No to jest to samo, no.
An ally has been slain. Enemy double kill.
I have felt this corruption before.
O.
I am neither the first nor the last.
Użyję erki na creepy prawdopodobnie po prostu, a to jest możliwe. I'm like a bird, I only fly away. I don't know where I'm home. So, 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 so. I don't know my, my home, home też. O.
Do not take
Mega gierka. Dobra, przynajmniej z tego mamy grabsy.
You have been slain.
Więc jest jakiś plus. Normalnie chłop robi Drake'a w siódmej minucie. Jest okej. Szkoda, bo to dwa staki na Raxilu. On dużo creepów niby stracił, ale I D K.
Watch
Shut down.
Co ona robi?
No, D C K dostała.
No, jak masz D C K, to idziesz do tyłu, a nie do przodu.
Ta. trzynaście lat dwa i chłop nie wie.
E, Dagusiciel i Kamila, pozdrawiam, sorki.
I will be reborn.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Dobra, jeszcze zdążyłem stuna dać.
Slain.
Nice, asystka. I w chuj creepów się traci.
An enemy has been slain.
O kurwa, jaki salciarz. Dawaj.
Forever watchful.
Triki na deskorolce robi.
Has been slain.
<laughs>
A thousand lives will I give for the Freljord.
Ty chyba rzeczywiście D C K dostała.
Nie no, nie gadaj, jeszcze się idzie do tyłu.
Think beyond one lifetime.
Jeszcze napisał D C.
I am the snow, wind, and ice.
No Jarwan czwarty. No co mam zrobić? Muszę uciekać. Rel też jest po, na mapie biega. Ja bym...
Let's soar. Something ancient stirs.
O! Muszę że mam. Na topie, na topie, na topie, pak! Kolego!
Znowu masz attack speed? Okej.
Nie, no wiedziałeś to? Czy nie?
I dream of eras past.
Mm. Nie, no dawno nie grałem M F-ką. To znaczy wiem, że W mi daje movement speed cały czas. Jak dostanę hita, to mi działa.
O kurwa, nie mam jajka?
An ally has been slain.
Ja pierdzielę. No to fail free, fail fish, fail fish. Nie mam jajka, mam na głowie za to. No ma flasza niestety. Dobra, ale z trolem. Boże święty.
Winter wind, guide me.
Ty, przeżył, co? Okej, nie wnikam. Nie dopalił się ta. A ja jajka nie miałem, człowieku. Kiedy ja, ja z tym jajkiem ginąłem?
Take time to reflect.
A, tutaj.
Your team has destroyed a turret.
To, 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 to było tak dawno temu? A, no nie wytrzymam.
We are all connected.
Shut down. An enemy has been slain. Enemy double kill. Enemy triple kill.
Progresses so swiftly.
Kto robi tripla?
Ah, I have felt this corruption before.
Aż. Ale do, dojeżdżam. M F K nam idzie. Let's go. No i zobaczmy, czy umiesz grać M F ką. No, nie umiesz.
Czemu?
Tak myślałem.
No to powiedz mi, no bo nie, nie jestem specem.
Nie.
Neither the
A okej, no.
Nie powiem.
Sorry, no.
Będziesz czytał umiejętności.
No to powiedz mi, co źle zrobiłem.
Widzę, czy powiedzą.
Nie resetujesz pasywki? Jakiej pasywki?
Przecież Prusik mówisz, sam mówisz, że umiesz grać M F-ką.
A...
Roses.
A tego się nie zapomina. Ale to jest za gierkę.
Czy ja...
Pierwsza wygrana Anivią grą, bo cztery na pięć, ej, a czy gra?
Enemy killing spree.
Ale jak mam miniony tutaj i typów, to mam bić minion typ, minion typ, czy w typa napierdalać?
Has been slain.
Will this wind bring?
Bo ja nie wiem.
No to, to już zależy. Od tego, czy możesz to robić. No lepiej raczej cały czas tego samego typa atakować, no jak się napierdalasz dwa na dwa.
Meaning in every snowflake.
Już skipuję, skipuję teraz. O, dziękuję, ktoś skipnął.
I will be reborn.
Dzięki pięknie. Dobra, to jeszcze raz.
Turret plating will fall soon.
Nie zaczynaj się głośno odzywać, błagam. Dziękuję.
Forever watchful.
O kurwa, sorry, przepraszam.
Rampage.
Ja chyba powinienem widzowie być na midzie, tak? Jak wezmę T R na bocie.
You have slain an enemy.
A thousand
Może gdzie chcesz być?
Dobrze mówię?
lives will I give for the Freljord.
A my się nie dogadamy, jak ja będę grał A D carry, no bo jak... No bo ty będziesz forsował, żeby być na midzie, to ja powinienem być na midzie, tak?
Jak forsować, że przecież jak gram Gwent, to idę side'a od razu, co ty?
Think beyond one life.
Your team has destroyed a turret. Your turret has been destroyed.
W sensie ta gra jest cztery na pięć, nie? Wyluzuj. Możesz cały czas bota iść. Ty, bo Wladimir do was idzie. Panowie.
Shut down.
Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Soar.
Będzie jeszcze Jarvan, chyba?
Something ancient stirs.
Jarvan na mnie.
Enemy rampage. You have slain an enemy.
Ale nobek. On by nawet, nie wiem, no takie wskakiwanie w anime to trochę...
I only errors past.
No nie ma chłop szans przecież na mnie. Akurat ta postać jest... Jakaś turbo dobra na...
Your team has destroyed a turret.
Oj. Oblodzenie. No to sfleszuję sobie, no sfleszuję sobie, no kolego, no zostaw mnie.
An enemy has been slain.
Nie mam niestety nic, koledzy. Zero many.
Take time to reflect.
Oblodziłem Aatroxowi. Za to, że wy wybił całą wioskę Riven.
Killing spree.
Czy nie było on, czy to był Trynda? Bruce, kto, kto, kto wybił wioskę tego Riven?
Yy, a to nie u Draven?
Nie no, chyba nie.
We are all
Boomer daba robi. A daba robi, daba robi boomer. Teraz się robi X D na czacie. I Riven nie wybija żadnej wioski? No ale to wioskę Riven wybił. Albo Aatrox, albo tamten. Pierdolę, dzieciaki będą mówiły, że daba co nie mogę zrobić w dwa K dwadzieścia cztery. Aatrox Tryndzie wybił wioskę? A. No to widzisz, wiedziałem, że coś dzwoni.
Your team has destroyed a turret.
Nie wiem, czy mi ta M F K siedzi.
I am neither the first nor the last.
Dobra, puszujemy. Idziemy po rekord. Nie no, chłop, chłopy co z K B D B mówili, że nie mogę sobie zrobić, nie? Beka, beka z was.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Chyba się nie nadaje się na A D carry. Wszystko mnie one-shotuje.
Your team has destroyed a turret.
Ty no chuj, no chyba... To chyba M F K nie jest dla mnie. Ja potrzebuję chyba czempiona z dashem.
Ty w sumie głupio było się wyjebać teraz. Tego się nikt nie spodziewał.
Hmm. Nie wiem. Karthusem bym lepiej grał niż tą M F-ką chyba.
All will be reborn.
Shut down.
Forever watchful.
Z Realem sobie zagraj, łatwiej bezpieczny.
Thousand lives will I give for the Freljord.
Hmm.
Jak ja chciałem Bruce'a na Ezreala zobaczyć. Może Oso się przyda do czegoś. Ale gdzie Bruce na Dakera, jak ona tak wciska prawym?
Think beyond one lifetime.
Dlaczego tego automatycznie wyklucza z grania Dakery?
Że tak mowa nie używam?
No, oczywiście tak.
Zawracajcie, bo będziemy strzelać! To strzelaj! To strzelaj do Polaka!
Dyman!
An ally has been slain.
Dzięki.
Dobra, nie gram A D carry. Nie bije obrażeń i one-shotują mnie.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
O kurwa. Ty czekaj, bo to jest Władimir.
Double kill.
O kurcze. Uciekamy, uciekamy. Ja, ja, ja go zestunuję. Bo trzeba skoczyć.
I dream of eras past.
Nie siedzi mi M F K. Ja potrzebuję coś, co ma escape. Dasha, nie wiem, typu Lucian, ale Lucian jest chujowy chyba teraz.
Wszystko jest chuje, Bruce. Pamiętaj.
Winter winds guide me.
Tylko S tier postacie.
A czemu nie Karthusem, którym w chuj dużo na bocie gra, miałem dobry win rate?
Wchodzimy to?
Czemu mi go odradzasz?
Ale ci nie odradzam, ja ci po prostu mówię, nie graj dekery.
Take time to reflect.
An enemy has been slain. Killing spree. Double kill. An enemy has been slain.
Problem jest, że ta gierka jest cztery na cztery.
Assist.
<laughs>
I can save this courageous
Idę Karthusem. Nie, jebać ten A D carry. Karthusem będę wymiatał, jestem tego pewien. Karthusem będę wymiatać. Jestem w chuj pewny co do swojego Karthusa na bocie.
I am neither the first nor
No mówię, no to jest pierwsza gierka wygrana Ivion, bo chyba dostał do C K.
I will not forsake my home. What change will this wind bring?
A jak się dobra postać Wladimira? Co, co wy robicie?
Executed. Your team has destroyed a turret.
Kurde.
Zajebiste jest kurwa granie A D carry, co to kurwa jest?
Nie flashuję nawet. Przyda się flash później.
Jestem gorszy niż moi widzowie pewnie na tym bocie z Golda, taka prawda. Na topie też jesteście lepsi. No już było kilku takich gagatków, których zdymałem jeden na jeden bez problemu. No prawda jest taka, że dziewięć na dziesięć osób z was bym zdymał jeden na jeden albo w lolu. No taka jest prawda. Nie jestem jakimś najlepszym graczem, więc na pewno jest tu parę osób, to na pewno gra ode mnie lepiej. No ale jak macie goldzika na iście platynkę, no to no, no nie jesteście ode mnie lepsi, no taka jest prawda.
O, level upik.
A thousand lives will I give for the Freljord.
Oj, niedobrze.
A great daughters of
Zawracajcie, bo będziemy strzelać! To strzelaj! No strzelaj do Polaka!
Miłego dnia.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Zawracajcie, bo będziemy strzelać! To strzelaj! To strzelaj do Polaka!
Kropka.
Dobrze, mogę powiedzieć, że jestem gównem na A D carry, ale na Karthusie pokażę klasę, widzowie.
Yy, Palawerk i Wadid dwadzieścia jeden.
Zintowałem na typa, zintowałem na typa, który jest A F K.
Macham wam. Dzięki.
Ja nie zagram z tą B S trzy, jeden v jeden hasik, mam golda, co ty na to? Super, no przyjdzie do mnie faker, linknie O P G G konta z golda, założymy się o pół miliona i przejebie. Nie, dzięki. Nie gram o siano. Nie dam się oskamować.
cztery na pięć graliśmy trzydzieści minut.
Pięć tych donate, tak będziesz miał pozytywne staty na Karthusie. Albo sub dla mnie. Michael B T. Dobra, biorę tego deala.
Jaka jest sprawa, Shadow? Jaka? A, war pierwsze wiemy, faktycznie.
Ty, ale na... Polecałem na Karthusie Flash Go tego Exos. Nie powinienem grać T P K? Chociaż na bocie potrzebuję flasha, jak będą jakieś fiutki gankać. Dobra, Remek, nie gram już M F-ką, jestem kaleką na tym. Mm. Cheap Shot? Czemu mi polecałem Cheap Shota na Karthusie? Mm, kurwa, nie lepszy Taste of Blood?
No co się stało?
I się gra Cheap Shota? Nie wiem, czy nie wolę Taste of Blooda. Cheap Shot?
Z, z, zero movementu, nie?